Siemaneczko, witam was na C S G O Skinsie, pierwszy link w opisie, kod Dex jeden dwa. Naprawdę zachęcam was do wpłat, bo się opłaca. Po pierwsze macie tutaj takie konkursy. To jest pierwszy konkurs, który zrobiłem, sporo jest osób, ale tutaj już ostatni konkursik, mało. Jest taka też Wildfire'ka do wygrania za trzy stówki. Plus trwa konkurs na Discordzie. dwa złote to jeden ticket, tutaj wystarczy nagrać jak wpłacacie. Nagrać jak wpłacacie, potem zadzwonić do mnie i po prostu powiedzieć halo, wpłacam. Ja sobie patrzę i macie w taki sposób tikety, nie? Zachęcam. No i dzisiaj co? Dzisiaj... O! Zaczynamy od Gallery Case. Na sześć procent tak koska dla mnie. Eee, ładnie wyglądało. Ładnie wyglądało, naprawdę ładnie wyglądało, bo aż mi się spodobało. Ale jedna skrzynka sto sześćdziesiąt, no to nawet nie zwróciło, halo. No nie, no tak nie może być. Halo? Koska? Koska? Emeczka? Czerwony skin? Halo? Gdzie jesteście? No już wygrałem, no. Ale słaby początek. Nie, no, bym to przegrał to. Dobra, dołączam. Abym tego nie przegrał, proszę. Nie chcę tego przegrać. Hyper Beast, spoko. Prowadzenie. Drugi też spoko, dalej prowadzę, no okej. Beast, ja lubię Beasta bardzo. Beast jest spoko. Trzecia, dalej prowadzimy, ale tracimy tą przewagę powoli. Ender Player tu, uuu, pięć stówek, ale masno fest. Beast kosztuje stówkę, to zrobię takie rzeczy ładne, ale nie ma w Beastie brzydkiej skrzynki. W Beastie po prostu nie ma brzydkiej skinki, skrzynki. No i teraz same skrzynki za sto, sto czterdzieści, okej. A i potem ewoluują na Beasty, spoko. No ja to wygrywam tym zdrajcą, jednak nie. Aha, bo mi dropnął Fuel Worm. Okej, Cyrex, spoko. Trzy stówki, no. A jemu znowu zdropnął za trzy stówki. O, a mój mak droższy. Jego mak droższy, Battle Skirt? A bo to jest chyba jakaś pamiątka. Moja petka ile? pięć dyszek, jego pięć dyszek. Kurde, każdy ma po tysiaku. Okej, a ja dropię, dobrze. Dobrze, dobrze, to no. Trzy stówki. Okej, kolejny. sto trzydzieści, no nie najgorzej. Spoko jest. Okej, spoko. Factory New trzy stówki, spoko. Nie, niech mi drop, niech mi drop, proszę jakąś Wildfire'kę teraz, Wildfire. No nie najgorzej, cały czas nie najgorzej dropi, ale no. Dawaj, dawaj, dawaj. No czemu? Okej, każdemu podbija, każdemu podbija, spoko, każdemu podbija, ale nie chcę tego przegrać. Każdemu... Okej, niech podbija, niech podbija. Wal to, wal. Wal biście, wal biście, wal, wal. Dużo, dużo. Słabo.
Ale mam pięć koła, mam pięć koła. Ile mamy? sześć koła mamy tutaj, okej. Spoko. To może tak na rozluźnienie o te skrzyneczki sobie, o, po prostu ulepszone. Ta kostka za dwadzieścia pięć koła jakby siadła, to byłby cud, nie? Ha, wygrywam. Haha. Spoko, ale fajne są te emotki, naprawdę podobają mi się. Nie wiem ile to Easy Ends, a Easy Ends dużo kosztuje. Spoko, neon ulepszony. Uuu. Uuu, spoko. I spoko, wygraliśmy to, ładny proficik znowu siada. Bang, bang, mi się to podoba. Dawaj Lunar, dawaj Lunar, wierzę w ciebie. Deagle, kod czerwony. Spoko, wygraliśmy to. Spoko. Dołączę do knopków, ale poczekam dziesięć sekund. dziesięć sekund poczekam. tysiąc czterysta. Czy ta koska mi siądzie? Dobra. Dobra, to spadamy. O, Lisu. Okej, Lisowiec. Czy taki standard case, ale najważniejsze, że droga na końcu, czyli tak jak lubimy, czyli nieważne co się stanie na początku, tak najważniejsze jest koniec, bo ta skrzynka za pięć dych po prostu może zmienić wszystko, nie? Nawet tutaj ci może dropnąć kosa, nie? Ale tu po prostu dropnij coś innego i jesteś na plus, no nie? Naprawdę, więc to jest ciężkie do przebicia, fakt ciężkie, ale dalej to jest coś, co ma potencjał, jakby nie patrzył. Aż się chce po prostu. No spoko, nie najgorzej, nie najgorzej. Nie najgorzej cały czas, fajnie, fajnie, fajnie. Spoko. I co? No okej, wygraliśmy to. Kolejna bitewka do nas wpadła do kieszeni. Lunar, spoko, kolejny Lunar. <coughs> I teraz dropię Golden Coina, nie? Za trzy stówy. Uuu! Ale powiedziałem. Pięć stówek siadł do kieszeni, pięknie. Dobra, dziesięć lurkej, okej, spoko. Jak to przegrywam? To przegrywam teraz, robię battle za tysiaka. Jak to przegrywam, robię battle za tysiaka. A, albo, albo mi dropnie ta kosa, albo mi dropnie ta kosa, albo przegrywam. To robię battle za tysiaka na koniec. Okej, on to wygrywa. Czy my chcemy robić battle za tysiaka, czy nie? Mamy tysiąc sześćset balansu, tysiąc osiemset. Okej, spoko, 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 okej. To przegrywamy, ale ja nie chcę robić battle za tysiaka. Może gdybym dropnął pięć złotych jemu? No okej, okej, dobra, teraz mój lunar, lunar, dyszka, dyszka, lunar, dyszka mi dajesz.
Ok, robimy battle za tysiaka, pozdro. To co, walimy e, moje ulubione skrzyneczki, czyli hiper, e, ulepszony, ulepszony i jokerek, nie za jokerka, to anarchy. Dobra, to robimy tak po prostu tak i tyle. Na dwie osoby. Standard. Zobaczymy, czy odda taka batelka na tysiaka. Na sam koniec. Beast jest mega ładny, ale ta W P Dragon Lore, ta W P Dragon Lore. Chciałbym kiedyś dostać Dragon Lore, okej, spoko, dwie stówki, dwie stówy, spoko. Chciałem kiedyś dropnąć, yy, co... Nie no, Beast, Beast to jest piękna skrzynia, anarchy, anarchy. Player tu za dwie stówy, ja cię kręcę. Opłacało się robić interes. Spoko, trzy stówy. Stuwa, niestety. Ultras. I tu możesz zmienić kosa. Wulkan! Jestem w szoku. Ale trzy koła to trzy koła. Dzięki, siemano.